Witam wyjątkowo w menu głównym. Dzisiaj pokażę, jak zacząć zabawę z funkcjami. Weźmiemy sobie, stworzymy nowy świat o nazwie funkcje, kreatywny i superflat. No i tutaj mamy już wygenerowane. Gotowy do pracy i żeby teraz przejdziemy do, wyjdziemy na razie i przechodzimy teraz do folderu z save'em, czyli procent appdata procent Minecraft saves funkcje. To jest nazwa świata, folder data, folder functions i tutaj trzeba utworzyć nowy folder, najlepiej o nazwie takiej, jakiej się ma nick. Tutaj można, ale nie trzeba utworzyć jeszcze jeden folder w środku. I tutaj można utworzyć nowy plik, dokument tekstowy. Trzeba jakiś tam na przykład funkcja test i koniecznie z rozszerzeniem mcfunction. I zmieniamy rozszerzenie. Otworzymy to. Say hello. Jeżeli chcemy napisać komentarz, to komentarz pisze się tak. Zapisujemy. Teraz przechodzimy z powrotem do Minecrafta. Wchodzimy w ten save. Nawet nie trzeba wychodzić z save'a, bo tutaj wystarczy wcis-, wpisać komendę reload. Mamy załadowane i jeżeli wszystko się załadowało poprawnie, to powinno nam przy function, jak piszemy function i wciśniemy tab, yy, powinna się pojawić lista wszystkich funkcji, ale jeżeli jest jedna tylko funkcja, to, yy, no to ona się nam yy, automatycznie uzupełni. I zobaczymy test. Yy, jest tutaj komenda wykonała yy, napis hello, czyli wszystko tak jak powinno być. Teraz powiem o nowym game rule'u i o tym, czym on się różni od y, wrzucenia funkcji w command block. Otóż game rule jest... Y, najpierw pokażę, jaką funkcję. Y, tutaj mamy y, funkcję freeze, która zamraża wszystkich, y, wszystkie byty poza graczem. To jest dokładnie taka funkcja. Entity data motion ustawia na zero. Jeżeli ustawimy tą funkcję w powtarzającym command bloku, jak widzimy, zamarły slimy, ale jednak trochę się rusza. Weźmiemy takiego hacka.
Leci w powietrzu, nie rusza się i co ważne, nie można go przesunąć. Nawet jak się go zbije, nie da rady, żeby gdziekolwiek się ruszył. Na razie to wyłączymy i teraz włączymy Game Rule, ten nowy Game Loop Function. Ustawimy właśnie tą funkcję na zamrażanie. Ten Game Rule wykonuje tą funkcję dwadzieścia razy na sekundę. Tak jak command block, tylko że w tej chwili jesteśmy w stanie przesunąć tego zombiaka, dlatego że funkcja wykonuje się dopiero po tym, jak już y, moby mają obliczone, gdzie mają się ruszyć. Zatem, y, zatem jest y, różnica między używaniem y, zwykłego command blocka, tak jak to zawsze było y, w mechanizmach, a tym nowym game rulem. Zatem należy pamiętać, ten game rule nie jest zastępnikiem command blocka, ma pewne różnice. One są często, często są pomijalne, ale trzeba pamiętać, że to nie jest to samo. Idziesz, Hasku, po slajma? No idź. No i to by było na tyle w tym filmie. Bardzo się cieszę, że ostatnio filmy wychodzą co tydzień w sobotę o dziewiątej trzydzieści. Jest regularność w tej chwili. Jeżeli chcecie więcej takich filmów i żeby nadal się pojawiały co tydzień w sobotę, to musicie strzelić lajka, subskrypcję, czy co tam jeszcze jest. No i to by było na tyle. Żegnam. Do następnego odcinka.